Ho, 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 ho! Dzisiaj Edyta przygotowała jeden z fantastycznych odcinków, który zobaczyło już ponad 1 700 000 ludzi.
Co ty gadasz? A tak całkiem przypadkiem mi się wyświetlił. Może od czasów, kiedy nagrywaliśmy Kulolupy i tam był taki poruszony temat.
Czasami jest tak, że trafiają nas treści, które są zakopane przez algorytm YouTube'a i raz mówią sobie, o, wyskoczymy sobie niczym delfin z oceanu i właśnie
Ja jestem bardzo ciekawa, jak wygląda robienie paznokci w telewizji. Krystian, dajesz intro.
taki delfinek wyskoczył. Kryszczyn intro.
Tytuł filmu to właśnie, to był prawdziwy dramat.
Zaraz to zweryfikujemy, czy był prawdziwy dramat, czy nie.
Dramat. Dziewczyny musiały zdjąć tipsy.
Ej, ja już to widziałem, człowieku.
Tipsy, tak?
No, 3 lata temu to chyba 4, to jest 4 lata temu, ja to widziałem to.
Ale nadal tak ludzie robią.
W telewizji to widziałem.
Tutaj nam widzowie, którzy są z nami podczas nagrywań, czyli wspierający, którzy mają dostęp do live'ów z nagrywań odcinków, powiedzieli, że to do dzisiaj tak jest.
Nie, na TVN Player to widziałem.
Więc trąby o tym, co jest niedobre, co nie powinno być pokazywane w telewizji.
Wyobrażasz sobie trąbienie bez trąbka? To tak potrafi.
No. Lecymy dur.
Metamorfozy wystartowały późnym wieczorem. Delikatnie, wręcz pieszczotliwie.
Wysiadamy, dziewczęta?
Bowiem dziewczęta wybrały się do spa.
Do spa się wybrały! To tam powinny być paznokcie na wysokim poziomie, nie uważasz, Przemysławie?
Spa? No spa nie jest tanim miejscem, ale z doświadczenia wiem, że takie spa, że właściciele takiego spa raczej nie mają profesjonalnej wiedzy o stylizacji paznokci, więc zatrudniają tak jakby na papier. A papier jest różny.
Ja mam doświadczenie takie, też dużo osób zatrudniałam do mojego salonu swojego czasu i okazywało się, że te dyplomy nie zawsze chodzą w parze z umiejętnościami. Często dziewczyny bez dyplomów, certyfikatów wypadały na tle tych z dyplomami lepiej.
Tym bardziej, że teraz sobie możesz kupić kurs online i ktoś ci wystawia dyplom za zakup kursu.
Za to, że kupiłeś.
Czujesz, jakie to jest... Czujesz to? Mnie, właściciela portalu Quloo, gdzie wyszliśmy od tego, że nienawidziłem, nie cierpiałem ludzi, którzy się nie uczą. Zabrzmiało groźnie, nie? A?
Nie cierpię po prostu takiego zachowania, o tak.
Bo jako przedsiębiorca nie cierpiałem, ponieważ przychodził ktoś mi z papierem i patrzymy sobie na umiejętności, a tam zero umiejętności. I mówię, co jest k***wa nie tak?
Akcji w akcji nie było.
Co się dzieje z tymi ludźmi?
Więc w Quloo akurat dyplomu nie kupisz.
I od tego momentu mówię, nie, basta.
Możesz kupić analizy, które doprowadzą cię do tego dyplomu, ale samego dyplomu no nie. Tym bardziej certyfikatu.
Jako człowiek rób sobie co chcesz, ale kiedy jestem w roli przedsiębiorcy, człowieku, nie, tak nie może być. To jest biznes, tu musimy zarabiać, musimy mieć umiejętności. Nasza firma nie pójdzie do przodu. Ty nie zarobisz więcej, ja nie zrobię więcej.
Dobra.
Co z nami będzie?
Ja chcę już patrzeć.
Patrzymy.
W ofercie masaże, zabiegi pielęgnacyjne, relaks i paznokcie.
Jak to powiedział? Paznokcie.
Spodobało ci się?
Tak.
Paznokcie.
Usuną mi autentycznie paznokcie mi usuną.
Moje życie nie ma sensu bez paznokci.
Bardzo dobrze powiedziała. Bardzo dobrze powiedziała. Moje życie nie ma sensu bez paznokci.
Ja się z nimi zgadzam tam, gdzie oni ich tam prowadzą.
Okej.
Jak baranki na rzeź, paznokcie im ściągać chcą. Można zrobić paznokcie, może chodziło o to, że miały brzydko zrobione i chcą im poprawić, oby tak, oby o to chodziło. Oby o to chodziło.
Ach, to jest ten odcinek <laughs> ze skrobaniem ziemniaków.
Nie!
Ja zapomniałem o tym.
Ja już to widziałam, ale mnie to tak samo szokuje. To jest ta sama osoba?
Nie pamiętam, ja już tak gdzieś chyba widziałem.
To nie jest ta sama osoba. Ja się nie dziwię, że ta laska ma taką minę, nie? Ja bym miała identyczną minę. Ja bym miała identyczną minę, jakbym zobaczyła stylistkę, która mi skrobie ziemniaki na paznokciach.
Ale to jest może jakaś spokojnie, spokojnie. To może to jest jakaś metoda, której nie znasz, nie testowałaś, może ona jest szybsza, może to jest sprowadzone z...
Jo cię proszę!
Czekaj, czekaj, czekaj. Borat mówił na tę mieścinę jak? I te z Uzbekistanu?
Nie wiem.
Wiesz, my się tak teraz pół żartem, pół serio śmiejemy się, a może to jest faktycznie mądre.
A może oni specjalnie powiedzieli tak do stylistki, ej, zrób coś tak, że tak jakoś chwyć tak jakoś tę frezarkę, żeby wszyscy powiedzieli what the f***, co się tam dzieje? Żeby się działo, nie? Żeby się działo.
Telewizja.
Bo ja obgryzam 8 lat.
No to jej nie można zdjąć, jak ona obgryza, jak ma paznokcie i nie obgryza, dzięki paznokciom, no to moim zdaniem to jest tak głupie powiedzieć komuś, musimy zdjąć paznokcie. Można zrobić paznokcie delikatne, delikatną hybrydkę położyć, albo delikatnie wzmocnić żelem paznokieć w naturalnym kolorze, nawet położyć mat, żeby nie było widać, że to jest zrobione. No ludzie, czy wy, ja nie wiem skąd wy jesteście, ze średniowiecza, żeby komuś zdejmować paznokcie, bo co?
No projekt Lady to.
Ja jestem oburzona! Ja taką lady bym w życiu nie chciała być bez paznokci.
No obgryzam długo i nawet mi kosmetyczka mówiła, że u mnie się nawet żele nie utrzymają. Ja zawsze mam tipsy.
Jak jej się żele nie utrzymają, muszą być tipsy. <laughs> A to właśnie tipsy się nie utrzymają.
<laughs> Co się stało, Edyta?
No bo jakim cudem klej, plastik na kleju się utrzyma bardziej niż żel, który po prostu... Ja jako stylista paznokci od 15 lat, instruktor, trener i pasjonata, nie rozumiem tego.
Jest pani pierwszą osobą, która to robi. Naprawdę.
Co? Ile ona tych szampanów będzie piła? Kajety spa. Ale propsuje cążki ze sterylizatora wyciągnięte.
Pięknie.
Są zwykłe lakiery, to może być zwykłe mani.
No widzi pani takie dziewicze paznokcie? Widziała pani kiedyś tutaj takie?
Nie, tak.
No widzi pani.
Nie, no w lampie utwardza, no to hybryda. Ale
Edyta, tunelowa lampa w spa, ty miałeś w swoim salonie spa w 2012 roku.
tunelowa w 2017 czy tam 17 tunelowa lampa.
To w 16 to nagrywali, nie?
Czyli spa stanęło <laughs> razem z rozwojem. Nie wiadomo kogo.
Lampy LEDowe wchodziły na rynek polski, nie wiem kiedy, ale w 2012 roku, kiedy ja otwierałam swój salon w 2012 roku, to w swoim salonie nie chciałam mieć najnowsze technologie i mówię lampy LEDowe, tak, chciałam mieć i miałam.
Chciałaś mieć.
Jedyna marka, jaką wyszukałam na goglach, polska, w tamtych czasach miała takie lampy, była to Mistero Milano.
W tamtych czasach.
I nikt inny nie umiał znaleźć, albo ja nie umiałam znaleźć, byłam taka sierota, może nie znalazłam, ale tylko Mistero Milano miało i stwierdziłam, tak, to jest marka, która idzie z duchem przyszłości i wszystko od nich miałam. I się bardzo, bardzo cieszyłam. Nie wiem jak teraz, bo nie używam, ale wtedy to były naprawdę mega wysokiej jakości produkty. Zresztą paznokcie się świeciły niesamowicie. Ja taki samouk, takie babole robiłam, a te paznokcie i tak wyglądały w miarę estetycznie. To też dzięki dobrej, wysokiej jakości produktom, ale to był rok 2012. Tu mamy rok 2017. Spa duże.
1000 dni upłynęło, nawet więcej. To jest 5 lat, Edyta. To 1500 dni? To jeszcze więcej, to 1750 dni.
Tunelowe lampy. Tak, jak pokażesz stylistce taką lampę, to powie, co to za średniowiecze jest? To... Ja tutaj specjalnie mówię, bo to będzie za krótkie, nie? To weźmiemy dwie części. Więc tutaj jest, tak wyglądała dalsza część tipsowego dramatu, kochani. Chyba następna osoba tutaj usiądzie.
Ej, to wygląda jak w jakimś...
Taki jak trochę w piwnicy, nie? W ogóle nic na ścianach nie ma.
Jakoś tak mi tam wygląda trochę jak gdzieś kostnicy jakieś albo w czymś takim, wiesz, nie wiem.
I ten ręcznik na stole, co to ma być? Czy oni wymieniają po każdej klientce ręcznik?
Ale to jest tylko moje odczucie, nie wiem jakie jest wasze odczucie.
Blat powinien być gładki, zdolny do dezynfekcji po każdym kliencie. A co to ręcznik wymieniasz? Co to ma być?
A to jest spa też, czy co to jest, Edyta?
No to jest chyba to, bo to jest dalsza część, to by to chyba to samo. Patrzmy.
Troszkę dłuższe nie da rady? Troszeczkę.
Zero pochłaniacza na serdecznym kotwiczka.
Przecież to nie jest mobilne w ogóle.
Weźcie sobie, zróbcie sobie test stylistki paznokcia. Zróbcie sobie zamiast małego na serdecznym kotwiczkę, nie?
Ale może ma bardziej flexible ten palec i może tak potrafi.
Może, może, ale
Ale weź sobie przejedź palcem, gdzie masz większą możliwość manewrowania.
mobilność. I ludzie to pokazują w telewizji potem takie coś i se myślą, że
Ale no skąd oni mają wiedzieć, czy to jest dobrze, czy to jest źle? Czy eksperci od nagrywania tego programu mają wiedzieć, jak się stylistka ma pracować? No przestań, Edyta.
no to idę, biję do jakiegoś eksperta.
Ale co oni to mają gdzieś? Tam są emocje, jest alkohol, jest fajnie, człowieku. Co ty wymagasz od telewizji takiego programu?
Boli mnie to.
Wiem, że cię to boli, ale czego ty wymagasz?
Ale będzie chociaż hybryda?
O Boże, nawet hybrydy.
No była wcześniej.
Co będzie? Zwykły lakier?
Ja pierdzielę. Czym ty to piłujesz?
Masakra. Masakra.
<laughs> No, Edyta, co? Rękawiczki są. Ręczniczek jest.
Nie wymagajmy zbyt wiele. Fartuszek ładny.
Masakra.
Katusze tam dziewczyny muszą przeżywać. Ja bym w życiu tego projektu nie chciała wejść. Jak oni się tam w ogóle na paznokciach nie znają i im każą jakieś kanony piękna na paznokciach nosić, a to nie są kanony piękna moim zdaniem, tylko oszpecanie ludzi.
<laughs> Jak teraz trzyma te ręce.
Ale będziemy mieć z tobą
Boże, a tato już w ogóle jedzie z tym koksem i pilnikiem, nie?
Troszeczkę tak, ale troszeczkę.
No bo ja nie umiem w takich krótkich nic zrobić.
Czym ona to piłuje?
No bo ja nie umiem w takich...
Co jej to dali za frez? Gdzie ja trafiłam? Do jakiego miejsca ja trafiłam? To nawet w paznokciowym case study, jak robiliśmy, wiecie, patrzyliśmy te takie na serio, jak badziewnie robią, nie?
Czy...
To takich frezów nie używali daremnych. To jest frez do skórek, a nie do masy. Na litość boską!
Matko Bosko, mówię.
Dzisiejsze paznokciowe case study boli mnie. Ja dzisiaj cierpię, nie? I to w Polsce. Ja myślałam, że o, Polska to pokaże klasę. Pokazała.
O Jezus. Nie mogę patrzeć.
Czym ona to piłuje na litość boską?
To był chyba jakiś eksperyment, Edyta.
No po prostu.
Ja mam wrażenie, że to był chyba odcinek testy, testy robiony.
Jezus Maria. Oni to chyba specjalnie im robią. Ej, powiedzieli tym stylistkom tak, ej, weźcie wszystkie najgłupsze rzeczy, którymi można zdejmować, takie najgorsze metody ever i róbcie to tym laskom, nie?
Wymyślcie najgłupsze jakie rzeczy, jakie mamy.
I zróbcie im to, nie? Ja mam wrażenie, że tak było, nie? Kapturkiem do piłowania pięt. No, no hit, no hit! Ja mam wrażenie, że ta laska już po prostu nie wiedziała, czym to piłować, bo i tak nie szło. Najpierw im pilnikiem tępym, 10 razy używanym nie szło. Czy tam nie wiem, czy używany, czy nie, ale to tak wyglądało. Potem brała frez do skórek, potem ten, chociaż nie wiadomo, czy to cały czas ta jedna, bo ja już się pogubiłam kto czym, ale co jedna to kurde lepiej. Jak już jest frez do masy fajny, to kurwa bierze to jak skrobie, jak ziemniaki, no.
Podobał się taki paznokciowy case study z tą Edyta. Dużo śmiechu jest.
Ja cicho być, ja tu cierpię. Ja nie wiem, kto bardziej cierpi, te dziewczyny, które muszą mieć skrócone paznokcie, czy ja w tym momencie, patrząc na to, nie?
Czy moje dłonie teraz wyglądają jak damy?
Tak.
Kolor mi się podoba.
A tu jej zostawili trochę żelu i dali lakier na to albo hybrydę, bo tam widziałam, nie są traktowane równie te dziewczyny, bo były grube bąbelki na wolnym brzegu niesamowicie.
Niespójni są.
Został zostawiony, że... Został zostawiony.
Patrz, jak pofalowany jest ten mały paznokieć, choć wskazujący jest bardzo ładnie położony top.
Tak.
Ale to top.
Mały jest pofalowany, serdeczny. I jak wciera oliwkę, to znaczy, że tam na pewno jest lakier hybrydowy położony. Bo na świeży lakier coś takiego by tutaj nie... Pff, nie, nie, nie. Więc nie są traktowane równo. I wcale nie są krótkie te paznokcie, bo trochę wystają za opuszek. Koniec odcinka.
Pa.
Ciao.
Co tu jeszcze robisz?